Reklamy.
Reklamy.
Reklamowe.
No, powiemy o tym. Nie ma nikogo.
My dzisiaj punktualnie.
O, jest Basia.
Chyba już.
Witamy, witamy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Już? No dobra. Troszkę się was nazbierało. Wyłączymy, żeby nie było. No dobra.
Dobry wieczór, oficjalnie.
Dobry wieczór.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Oficjalnie dobry wieczór. Po, po, czy jest Iwonka po, po bloku, po bloku reklamowym już możemy się ładnie przywitać.
O, posypały się serduszka. <laughs>
Więc dobry wieczór, kochani. Dla, dla tych, co nie zdążyli, a to sobie obejrzą później z odtworzenia. My, żeby nie przeciągać, a pewnie może i trochę dzisiaj przeciągniemy, no to powiemy tak. Yy, trochę nas nie było, trochę czasu zeszło, ale, ale no takie są procedury. To nie jest tak, że się bada i od razu są wyniki. Trzeba czekać na badania, trzeba, trzeba czekać potem na wyniki. To się trochę w czasie rozciąga, więc zajęło nam to chyba miesiąc czasu łącznie z czekaniem na to wszystko, ale tak jak żeśmy napisali, dzisiaj odebraliśmy wyniki i byliśmy na konsultacji. Więc może e, powiem od początku, osiemnaście, osiemnaście miesięcy temu zdiagnozowano u mnie nowotwór złośliwy trzeciego stopnia, nieoperacyjny i tak dalej, i tak dalej. I na tamtą chwilę ten <clears throat> nowotwór był nie do ruszenia i tak naprawdę, jak dzisiaj rozmawialiśmy z panią ordynator, za wielkich szans mi nie dawano. Lekarz, który pierwszy zdiagnozował i potem wszyscy, jakby wielkich szans na wyjście z tego nie było. No i zaczęło się. Pierwsze trzy miesiące, pierwsza chemioterapia mm, o nazwie FLOT, tak dobrze mówię, FLOT, trzy miesiące chemioterapii FLOTA. Okazało się, że ten FLOT nie zadziałał w ogóle. Nowotwór się jeszcze rozrósł więcej, więc zmieniono mi na chemię Folfiri to się nazywa, nie, Folfiri miałem teraz, Pelfa. Następna chemia Pelf, to mówimy o, cyk, mówimy o cyklach chemii, więc nie o, o wlewach, bo tyle ile worków we mnie wlali, to ja naprawdę chyba nie jestem w stanie tego policzyć.
Czerwona.
Więc zaczęła się następna chemia o, o, o nazwie P E L F czterodniowa, łącznie z czerwoną chemią, białą i, i, i Bóg wie co tam jeszcze. Tam coś troszkę się wtedy porobiło, ale to jeszcze i tak było za mało, więc znowu mi zmienili na trzeci rodzaj chemii i na tak zwaną, to już była chemia Folfiri, czyli trzy rodzaje chemii przetestowałem i łącznie ich było czternaście. czternaście chemii, po czternastej chemii okazało się, że że można, że to jest ten moment, kiedy można wycinać. Wycięli mi, tak dzisiaj jestem kompletnie bez żołądka, dla tych, co nie wiedzą, nawet kawałka żołądeczka nie mam, ale szczegółów nie będę opowiadał, bo to już o tym często mówiłem. I okazało się, że operacja. No i wycięli mi cały żołądek. Po tej, po tej operacji yy, cztery chemie jeszcze miałem, tak, cztery chemie, cztery folfiri, takie wlewy po trzy dni to trwało. I łącznie osiemnaście chemii, teraz badania.
osiemnaście cykli.
osiemnaście cykli, tak, bo to różnie liczą, cykle a chemia, osiemnaście cykli, a cykl składa się z wielu worków, nie, z tych worków naprawdę przeleciało przeze mnie okropnie dużo.
Cała masa.
Cała masa wszelakiego pokroju i, i koloru. Także robiliśmy to, no i teraz zrobiliśmy te badania i okazało się, że na tą chwilę nowotwora nie ma. Nie ma. Po prostu, po prostu odszedł, jak mi przyszedł.
Nie ma, nie, tomograf nie wykrył żadnych komórek nowotworowych, nigdzie nic.
Może głośniej, głośniej, nie, bo nie wiem jak tam.
Nigdzie nic nie krąży, także
Nie ma nic. Jak to dzisiaj pani ordynator stwierdziła, to się nazywa fachowo mm, C R, czyli całkowita remisja, czyli śladów nowotworu na tą chwilę nie stwierdzono.
całkowita remisja.
E, cieszymy się, nie powiemy, że się e, nie cieszymy. Cześć, Asia, fajnie, że nas widzisz, my ciebie nie widzimy. E, Ej, co ja to ja mówiłem? Tak czytam komentarze, to się przerywam.
Że się cieszymy.
Tak, cieszymy się, ale cieszymy się, ale nie popadamy w euforię. Przez osiemnaście miesięcy y, przebywania y, wśród chorych onkologicznie napatrzyłem się naprawdę na wiele różnych rzeczy. Widziałem i byłem świadkiem wielu różnych rzeczy, więc my nie skaczemy do góry, nie, nie popadamy w euforię, cieszymy się, ale na spokojnie, robimy dalej swoje, czyli robimy dalej to, cośmy do tej pory robili, pełna dieta, yy, pełna suplementacja i tak dalej, i tak dalej. Dalsze leczenie, teraz już nie mam leczenia, teraz jestem pod opieką, więc to wygląda to tak, że teraz trzy, dopiero co, co trzy miesiące badania kontrolne, zakładając, że nic się, że nic się nie wydarzy podczas, yy, yy, podczas tego czasu, więc jakby na tą chwilę zakończyłem leczenie onkologiczne, żeśmy się już upłakali, więc, <laughs> więc już chyba łzy nie polecą. Na tą chwilę zakończyłem, jestem pod kontrolą, pod kontrolą lekarzy, czyli jest git. <laughs> Na tą chwilę, kochani, jest kurna <laughs> git, nie?
No i teraz powiem coś, co tutaj naprawdę nie jest nic przygotowywane, bo my zawsze na spontanie, więc ja przede wszystkim dziękuję mojej żonie. Mojej żonie Agacie, <laughs> która będzie zaraz płakać. Żeby nie ona, to ja bym tutaj do was teraz nie mówił. To jest, to jest pierwszy, pierwszy człowiek, który, który ro, robił przy mnie wszystko. To jest pierwsza, pierwsza osoba, bez niej by to na pewno się, by się nie udało. Następna, następnymi ludźmi to, to, no to, to ta hierarchia to nie jest tak, że to tak wiecie, że to ma jakieś znaczenie, e, tylko y, to są pielęgniarki, ja w ten sposób powiem, pielęgniarki, lekarze, wy, którzy, którzy, ja to mówię z pełną odpowiedzialnością, może wam się to wydać naprawdę jakieś górnolotne, nie wiem, nie, nie, tak naprawdę nie obchodzi mnie to, ja po prostu <laughs> mówię jak, jak było w mojej głowie, jak jest, ja jak czuję, to, jak czujemy.
Jak czujesz? Jak czujemy obydwoje?
Ja, ja do tego podeszłem troszeczkę inaczej. Tutaj nadmienię, nie cierpię tego, tego słowa typu walczysz, wojownikiem jesteś. Nie, nie, ja, ja nie, ja, ja sobie przyjąłem zupełnie inną taktykę, chyba taką troszeczkę inną niż, niż większość ludzi. Ja się po prostu poddałem. W bezsilności siła. Ja po prostu rozłożyłem ręce, naprawdę miałem taki moment na początku choroby, kiedy wszystko do mnie dotarło, zaakceptowałem, ja po prostu się poddałem. Poddałem się, przyjąłem zasadę, dobra, jak przyszedł ten nowotwór, to on przyszedł, to i odejdzie. Nie wiem, czy za mojego życia, czy, czy, czy po, ale odejdzie. I po prostu poddałem się. Oddałem się w ręce Agaty, oddałem się w ręce pielęgniarek, oddałem się w ręce lekarzy i ja tylko tyle robiłem. To, czyli tak naprawdę nie robiłem nic. <laughs> Leżałem i przyjmowałem to, to co mi tam podawali, co koło mnie robili, to co A, A, Agata przyrządziła. Wam z całego serca wszystkim dziękuję za wieść, mi naprawdę to działa. Jeżeli gdzieś macie innych ludzi, w moim przypadku działał każdy wasz komentarz, każdy, każdy wasz like, każde słowo wsparcia, to jest potężna energia wysyłana w kosmos i ona naprawdę wraca. To, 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 to naprawdę działa. To może tak się tylko wydaje, jeden like, jeden komentarz, co to? To jest naprawdę dla mnie, nie będę wypowiadał się za innych, dla mnie, chorego pacjenta leżącego na pod chemią, czytającego później te komentarze i dawające serduszka, działało na mnie, na mnie niesamowicie. Także wy wszyscy zrobiliście nie, niesamowitą, niesamowitą robotę, tak? To jeszcze zrobili to niesamowite.
Czytasz komentarze i cię wybija z myśli.
No, no to się zapala i tak chciałbym, ale nie, zrobię tak, bo jak czytam te komentarze, to, to nie ma sensu.
<laughs>
Wtedy się, wtedy się wybijamy z rytmu, ja tak nie umiem. Więc potem na, na tyle, na ile będę mógł, to, to podpisuję na te, na te wszystkie komentarze, jeżeli będą jakieś pytania, bo teraz to wybija, wybija z rytmu. Także kochanie, wykonałaś kawał dobrej roboty. Plus wy, siostry, pielęgniarki salowe z oddziału chemioterapii, lekarze, jesteście niesamowici, jesteście niesamowici. Ja z perspektywy człowieka,
Ale gdyby nie y, twoja chęć do tego, co się wokół ciebie działo, to też by nic z tego nie było, bo choćbym chodziła na rzęsach, a powiedziałbyś nie, to, to nic by z tego nie było, więc...
no, nie wiesz co mówisz.
<laughs>
<laughs> Ale dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Nie wiesz co mówisz, ale niech będzie, żeby ci było lżej, nie? A, także, także kochani, cały, cały, yy, coś to jeszcze miałem. Ja, nie, ja, ja jestem już pogubiony, dzisiaj już razy o tym opowiadałem, więc no, na pewno, ja na pewno zrobiłem swoje, że sobie tam u, ułożyłem w głowie jakoś, jak sobie to użyłem. Jeszcze raz powtarzam, nie, używa, nie używajcie przynajmniej w stosunku do mnie tych stereotypów typu wygrał walkę, przegrał walkę, jest wojownikiem. Ja nie jestem żadnym wojownikiem, z nikim nie walczyłem, ja się po prostu poddałem. Także nie cierpię tego słowa z, z, tym, z, tym, z tym wojownikiem. Zasługa jest, walczyli lekarze, walczyła Agata, to, to oni walczyli tak naprawdę. Tak, no a co?
Lekarze tak.
<laughs> Ja leżałem, ja leżałem, nie robiłem nic, nie?
<laughs> Lekarze walczyli.
No, tak, ale żeby nie było tak ładnie, kolorowo i przyjemnie, to też yy, jednak jakby nie patrzył, osiemnaście chemii zrobiło w moim organizmie niezłe spustoszenie i to, to że jak...
No teraz kolejna praca i kolejny, kolejny wysiłek, żeby stanąć jak najlepiej i, i, i najsilniej na, na własnych nogach.
Dokładnie tak, bo to ja nie będę opowiadał szczegółów, neuropatii, typu dalej nie mam czucia i tak dalej, no i to jest masakra, co tam się, co, co ta chemia tu pomogła, na jedno no musi, <laughs> musi być równowaga, więc tu pomogła, tam ubiła i teraz trzeba troszeczkę się mm, podnieść z innej strony. No to tak chyba tyle w tym temacie. Coś ja jeszcze miałem mówić, ale już nie pamiętam. To właśnie o tej chemii. Tak czasami się zwalam na to. Jak coś zapomnę albo coś źle zrobię, to to wszystko o tej chemii.
<laughs> Ma dobre usprawiedliwienie.
E, jeszcze co powiem zaraz Agatce dam poopowiadać troszeczkę, bo za dużo gadam, więc y, powiem wam, że y, no już tak troszeczkę, już z racji tego, co się wydarzyło, ja już mamy w planie, już mamy, szykujemy coś tam, jakąś fajną akcję <laughs> dla wszystkich, że też nie śpimy. O, właśnie, wiem co miałem, miałem mówić, że mm, jakby to moje nastawienie w głowie spowodowało też to, że w przeciągu tych półtora roku, w czasie tych chemii, między tymi, ja mówię tak inaczej, jakby to poszło zupełnie nawet teraz w inną stronę, to i tak przez te osiemnaście miesięcy w czasie tej chemioterapii, leczenia udało mi się dużo fajnych rzeczy zrobić. Udało nam się między tymi chemiami zrobić też dla kogoś jakieś tam, dla, jakieś tam fajne akcje nam gdzieś się u, u, udały w, wykręcić między chemiami. Między chemiami starałem się żyć normalnie, czyli udało nam się gdzieś pojechać, żeśmy gdzieś wyjechali, gdzieś odpocząć, coś gdzieś byliśmy w ciągłym ruchu, także, także i tak wyrwałem w czasie tej choroby naprawdę niesamowite, niesamowicie wyrwaliśmy fajne rzeczy dla siebie i dla innych i, i, i to już jest, to już jest takie, takie fajne, pocieszające, to już jest dobrze. A czy się skończyło teraz na tą chwilę, jak się skończyło? Na tą chwilę, bo na tą chwilę nowotwora nie ma, nawet nowotworów jakichś tam śladów, bo to dalej to nie będziemy tam sobie myśleć. Więc i tak udało nam się zrobić kawał dobrej roboty i tutaj ja mogę pochwalę sam siebie i tutaj Agata jest świadkiem i myślę, to jest też jeden z kluczów do sukcesu. Nigdy, się, nigdy z moich ust nie padło żadne słowo użalania się, skarżenia się, biadolenia, gadania, złości, nerwów na zasadzie, że to czemu mnie i tak dalej, i tak dalej. Nie, nigdy. Przyjąłem to naprawdę jakoś tak zupełnie inaczej. O tym wszystkim to możecie nawet na YouTubie, tam jakiś wywiad z nami jest taki dość dłuższy na naszej stronie z Władkiem, szczegółów posłuchać. Także kochani, jeszcze raz, ja wam dziękuję z całego serca, pokłony wam nisko biję, naprawdę ludzie, każde wasze słowo, każdy datek, bo też to leczenie, to ta suplementacja, mówię zawsze, powtarzam, nie zbieram na, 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 na leczenie, tylko na to, co się wokół leczenia dzieje, bo na ręcie, no, no to też bym nie wyglądał tak, jak wyglądał, bo suplementacja, ci co już znają nas dokładnie i dopytują się, każdemu wysyłamy, co, co brałem, co biorę, co jem, to są drogie rzeczy, one nie są refundowane. Także tutaj wielki szacun, ale już na tą chwilę nic nie płacać. <laughs> Na innych, na innych, tam już nic, ja już nie chcę ani na razie centa. Ja zawsze będę nie potrzebuję więcej niż, niż, niż jest potrzebne, nie? Zresztą, no, no, zresztą na razie tam o żadnych zbiórkach nie gadam. Dobra. Dobra, to teraz Agatka, może trochę zmienimy temat, bo tam na rolki regalicytacja, nasze pomaganie nie ustaje, jak nie raz mocniej, raz słabiej, co możemy, to robimy, więc teraz na temat licytacji dla Ani.
Dla Ani. Dla Ani licytacje, no z tego co obserwujemy, co się dzieje tam na, na stronie Rolki Reggae Licytacje, czyli nic się nie dzieje.
I ja jestem trochę, powiem wam szczerze, kochani, zawiedzieni.
Szkoda, szkoda, bo
Ja, ja szczerze byłem przekonany, że jak ruszy ta licytacja dla Ani, to nie będziemy mogli tego obrobić, że nie będziemy, nie, nie będzie w ogóle, już mieliśmy takie licytacje, że po prostu nie mogliśmy, nie dawaliśmy rady, żeby to ogarnąć. A tutaj, no ale jest jak jest.
no ale trudno, no, no nic, nic się na to nie poradzi i tak z serca dziękujemy za to, co tam się pokazało i co wpłynęło na, na Ani subkonto.
Jutro pousuwamy te wszystkie, jeżeli tam macie, nie wiem, to Ania, jak oglądasz i tam ci, co tam coś jeszcze mają niedogadane, to prosimy was, ogarnijcie to, bo my to jutro wszystko usuniemy.
Wyczyścimy licytację całą.
Gdzieś przygotujemy na innych potrzebujących, więc, więc następnie wkładamy, są, nie brakuje ich dookoła, jak się rozejrzymy, więc, więc będziemy to jutro czyścić, nie?
Tak. <laughs> Mhm.
No, no i to chyba, tak chyba tyle.
No i to chyba, chyba tyle.
My teraz na razie na jakiś czas znowu znikniemy, ale Ale
Ale będziemy się pokazywać.
będziemy się pokazywać. A i teraz tak jeszcze kończąc, my będziemy teraz świętować przez trzy dni. Kto nie był w Oleśnicy, tutaj zareklamuję, choć nam za to nie płacą. <laughs> E, zareklamuję. Kto nie był w Oleśnicy na takim festiwalu, który nazywa się Owca, na festiwalu cyrkowym, a nie macie co w ten weekend robić, to przyjeżdżajcie.
Pogoda będzie wspaniała.
Przyjeżdżajcie do Oleśnicy, naprawdę to jest piękny czas w tym mieście. To się dzieje na, na mieście, jest kupa scen i cyrkow, no jest rewelacja, więc
My dzisiaj byliśmy na dosyć długim spacerze w Oleśnicy i już się dzieje, już widać, tak.
już chodzą po linach, na linach, od wieży do wieży, no naprawdę rewelacja, rewelacja.
<laughs> Miasto już jest kolorowe, wystrojone cyrkowo, także zapraszamy Was serdecznie do Oleśnicy na ten weekend.
Mhm, tak.
Będzie się działo.
Także my, my idziemy, cyrk już swój mieliśmy teraz i idziemy popatrzeć na takiej na mieście.
<laughs>
No i chyba tyle, nie?
Chyba tak.
Jeszcze raz, pani, sto procent szacunku w waszym kierunku. Jeszcze raz.
sto procent szacunku.
Dziękujemy, dziękujemy. I tyle. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa.